Dobra. Hejka, dzisiaj robimy tutorial na po prostu, nie wiem, jakieś animacje w Ibis. Czyli tak, idziemy sobie na sam dół, klikamy tutaj to takie środkowe, ustawiamy sobie na przykład na 9 sekund i wstawiamy jakieś obrazki, ale też możemy narysować. Ja na przykład, nie wiem, ja zrobię przykład, ale pokażę Wam. Dajecie sobie jakieś tło, ja dam sobie takie i potem, dobra, i wybieracie sobie zdjęcie, ja na przykład wybrałam takie i stawiacie je na przykład tu. I nie patrzcie po prostu na te tło, jakie jest w zdjęciu, tylko pomyślcie sobie, jakby tego tła nie było i wielkość na przykład postaci. I robicie tu to... A, no tak. Bierzecie sobie gumkę i teraz jesteście tutaj. Jesteście na tym, co jest ten obrazek, nie tło. No i zmazujecie na przykład sobie, nie wiem, najlepiej to zmazywać z green screena, ale akurat ja tak zrobiłam sobie, no tak po prostu sobie zrobię, nie? No i jak już macie na przykład takie coś, no to wtedy klikacie tutaj ten plusik. No i potem znowu wybieracie jakieś tło. Sobie tło, najlepiej to samo. Potem wybieracie sobie jakieś inne zdjęcie albo te same i ustawiacie je. I jak tutaj jest jakieś czerwone czy zielone, to się nie martwcie, bo tego nie będzie. No i jak chcecie, to zmazujecie, no. Dobra. No i zmazujemy. No i możecie sobie jeszcze dodać tym plusikiem, ale też nie musicie. No i jak chcecie zobaczyć, jak wyszło, to klikacie na to. No i wychodzi wam coś takiego fajnego. No i pomogłam, jak nie, to później może zrobię jakiś dłuższy filmik z tym, jak zrobić to tak dokładnie. Więc bajo!